Siemano, witajcie na moim kanale, ja jestem Justek, a dzisiaj ze mną Vektor i odcinek, na który czekaliście.
Ja czekałem.
Wiktor na pewno na niego czekał najbardziej, czyli nie strzelisz karnego, jesz
Pizza challenge. Jesz kawałek pizzy. Zasady tak jak na poprzednim odcinku z pączkami.
z pączkami. Jeśli go nie pamiętacie, macie go tutaj czy tutaj. Zamówimy kilka rodzajów pizzy, żeby były takie dobre i takie, których nie lubimy, dlatego co, zamawiajmy, nie?
Najostrzejsza jaką macie. Macie jakąś pizzę z krewetkami? Nie ma.
To dawaj ananas, oliwki.
No to poproszę ananas oliwki. A dowozicie na Orlik? <laughs>
My czekamy na pizzę, ale to jest idealna chwila, żebyście kliknęli łapkę w górę, bo jak będzie ich 2000 łapek, to kręcimy kolejny challenge.
2000.
Napiszcie również w komentarzu, co powinniśmy jeść w kolejnym odcinku, co Vektor by chciał jeść, bo on w sumie on chce...
Oho.
Pizza, pizza. <laughs> Chyba zaraz będzie.
Czy ktoś tu zamawiał pizzę? Tak, ja zamawiałem.
To płacisz. Dobra, no to co, my już pizzę mamy. Kto zaczyna? Kto pierwszy na bramkę? Ty. Ja pierwszy strzelam, no i jak nie trafię, to może będę jadł pizzę.
Pizzę.
Słuchajcie, jestem głodny, ale jestem też głodny wygranej w tym odcinku, bo kto przegra, to płaci rachunek za tę pizzę.
No nie, no nie.
Słuchajcie, co to był za strzał?
Dobra.
To banie, dawaj, dawaj, jaka pizza, jaka pizza?
Jakaś tam oliwki, pieczarki.
I będzie to...
Oliwki, ananas.
A nie, no najgorsze.
Jedna z gorszych.
Ogólnie mamy 4 rodzaje pizzy. Ogóreczek, szynka, pieczarki, szyneczka zwykłe, takie standardowe. No i drugie tutaj mega ostra i ananas, oliwki, czyli takie, których nie lubimy.
Dobre, dobre.
Jestem taki głodny, że dobre.
Że nie czujesz.
Ogólnie to pierwszy raz w życiu jem pizzę z ananasem.
Ja jadłem już.
Ej, nie jest zła. Dobrze, że mam czym popić.
No, na razie wynik 0-0, jak trafię będzie jeden przewagi, więc spoko.
Ale wiem, że ty chcesz jeść.
No nie, no nie. Wyczuł, ale precyzyjny strzał przy słupku, całe szczęście.
Nie jem, nie jem, ale chyba nie będę się bawił więcej w takie rzeczy.
Dobra, dobra, trzeba znowu wyjść na prowadzenie. Kurde!
Coś w tym odcinku mało dzisiaj, kurde, jemy. Dobra, teraz wyciągam Vektora.
No nie, znowu to samo!
Czy wy to widzicie, co ja robię na tej bramce? Bez komentarza. Ja się najadłem po tym kawałku, słuchajcie, ja się najadłem.
Tak! Ale wyjął, w okno szła.
W końcu, kurde, coś wyjąłem, ale znając życie, to wylosuję coś dobrego, ej. Ostra, ostra.
Ostra. Nie jest źle, dobra.
Bez sosów?
Bez.
Jaki kozak, ty.
Trochę. Patrz.
Zjedzono?
Dobra. No to monsterek, subskryberek, tu jest przycisk subskrypcji, naciśnijcie go, musi stać się szary.
Zdrówko. Jeśli chcecie być oczywiście z odcinkami takimi na bieżąco, to klikajcie ten przycisk. Monsterek, subskryberek, wektorek, wtorek. Dobra, strzelamy dalej, bo gadam głupoty.
Dobra, lecimy, tylko żeby nie było tak z pączkami, że miałem kilka z rzędu, trzeba trafić.
Nie ma! Drugi z rzędu, losuj, losuj, co tam jest?
Ta sama może być. Ogórek szynka, jest okej.
Szynka, ogórek, kurde, no nie, no nie, no nie. Sosujesz?
Nie to chuj.
Gość bez sosu je, ty. W ogóle, co to za gość? Co? <laughs> Najmniejszy kawałek wziął na raz, połknął, ej. A ja wyjecie pizzę z sosem, czy nie? No bo ja na przykład zawsze jem z czosnkowym i z ketchupem, a on jakoś dziwny jest chyba. Napiszcie w komentarzu. Biorę rozbieg w kilometra.
Nie no, trzeba trafić, bo nie chcę już mi się jeść, tak szczerze mówiąc, nie?
Go crazy, berserker.
Zaczyna się robić jak w pączkowym challenge'u.
Trzy kawałki pod rząd. To ja lubię, to ja lubię. A za chwilę Wiktor zje pizzę.
Ogórek.
Szynka, ogórek znowu, kurde! Dlaczego? Gość bez sosu je, nie? Naprawdę nie rozumiem tego, jak można jeść pizzę bez sosu. Trzeba być...
No normalnie, tak szybko. Zła pasta i coś czujesz teraz karnego, będę miał ciężko trafić, bo wiecie, sprawy psychiczne i tak dalej.
I teraz ja.
No.
A wynik jest fajny, fajny. No nie! Bo ja nie lubię tej piłki, no. Dlatego. Jak się teraz tego monstera napiłem, to już jestem pełny.
Dobra, proszę, dajcie mu jakąś niedobrą samą.
Nie, no też chcę jakąś dobrą zjeść, losuj. Nie! Nie! Nie, no nie!
Oliwki ananas.
Tyle, tyle, słuchajcie. Ja pierdzielę. Znaczy chciałbym spróbować jakąś inną pizzę, nie?
Ja jeszcze w sumie nie wiem, bo na razie jest okej.
Zobaczcie, ile tych oliwek jest, tu trzy ananasy, no jak...
No, ale smacznego.
Dobra, naprawdę nie dobra, pożygam się chyba.
<laughs> Czyli to może jeden z ostatnich kawałków?
Ten kawałek się przemęczę, ale jak trafię trzeci raz na tą pizzę, to nie jem tego już, nie?
No.
Bo...
Ale poddasz się wtedy?
Tak. Zjadłem jeszcze spokojnie kilka kawałków, ale jak tam pizzę trafię na nexcie, to nie, już jej nie jem.
Ej, lubię ten moment, bo już jest taki lekki stresik, już się zaczyna takie, wiecie, bo...
To już nie są zwykłe rzuty karne po prostu, nie?
No. Już.
Nie, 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 nie. Proszę, oliwki, śliwki, śliwki, oliwki, ananas.
Oliwki, śliwki, pizzę mi wymyślił gość.
Pamiętajcie, że jak będzie ta ananas coś, to on już nie je.
Niemożliwe, żeby 3 razy z rzędu ananasowa wypadła. Nie, nie, nie. Ja już widzę ten...
Chodź.
Jezu, się zacięło, myślałem, że... Co tak się zacina?
Nie! <laughs> Oliwki, ananas, oliwki, ananas, oliwki, ananas, tak!
No nie, to jest najgorszy odcinek.
Tak, tak! Ej, jak tam smakują ci pizzę? <laughs> A nie, sorry, jedną tylko jadłem.
No to jest... Słuchajcie, to jest niemożliwe. Jakie jest prawdopodobieństwo, żeby trafić 3 razy tą samą pizzę?
100%. Ale możesz się podać, wiesz o tym.
Kurde, ja mówię, tak się cieszyłem z tego odcinka, zjem sobie tą...
Jakąś dobrą pizzę, ale jak będzie czwarta z rzędu, to...
Jak będzie czwarta, to zjemy.
<laughs> Jak coś, ja jeszcze nie jadłem, więc myślę, że...
2 bramki ci dam za tą pizzę.
Nie, mordo,
2 bramki ci daję i jem inną.
przepraszam, ale musisz zjeść to.
Jaki gość, w ogóle nie da z nim targować jej.
Przypilnujemy go, żeby żadnej oliwki nie pominął.
Nie pilnujcie mnie, idźcie sobie stąd.
Jak u babci, co?
Nie, babcia nigdy nie robiła pizzy. Bo jest mi niedobrze.
Męska decyzja.
Odpalam.
Tak? Poddajesz się?
Odpalam.
Ale masz jeden przewagi, pamiętaj o tym.
No ale co, jak ty zjesz spokojnie ze 3 kawałki pizzy?
<laughs> A skąd wiesz? <laughs> No już tu. Czyli teraz tylko ja strzelam, a ty bronisz?
Mhm.
Okej. Dobra.
Wow, co to będzie?
Nie.
Tak!
Oliwki, ananas.
Tak jest! Jest! W końcu.
Ja.
Ej, to jest niemożliwe, że 4 razy najgorszą pizzę są dwie okej smaki, jedna jest tylko ostra i te ananasy z oliwką, nie?
No.
Dobra, bo już tam coś kombinuję. No teraz my cię tu przypilnujemy, cwaniaczku. Zobaczcie, ile tego jest. <laughs> Jak? Tutaj, tutaj.
Oliwki niedobre. Takie kiszone, nie? Coś taki zapach.
Oliwki kiszone. Oliwki śliwki by były dobre, nie? Śliwki, oliwki. Nadal, a i skusił się na ketchup. Skusił się na ketchup jednak, bo nie da sucho się tego zjeść, nie? Jedna bramka przewagi. Jakby Vektor teraz nie trafił jeszcze może jednej, dwóch, no to może by się poddał. Chociaż on, kurde, żołądek to ma spory.
Jak krowa.
Jak krowa. Aż musiał usiąść jej.
No tak jak ty bym na pewno nie zjadł, nie? Tak trzeciej pod rząd. Ale jedną jest się w stanie to przeżyć, nie? Jedną. Chciał teraz trafił, bo wtedy będzie już remis, także... Okej, ale jak nie trafi, to będzie naprawdę średnio, bo już najadłem się strasznie.
Dlaczego każdy challenge na jedzenie musi wygrywać ten lamus?
Ale to jeszcze nie koniec, spokojnie. Strzelam dopóki nie trafię.
Jedna przewaga dla ciebie, strzelać jeszcze dalej. Nie, no jak ja to mam obronić?
Aj! Myślałem, że
Dobra, słuchajcie, no i co? W tym odcinku to było tyle jak zwykle.
wygrałem, ale to jeszcze zjem, dobra?
Wygrał, ale jeszcze głodny jest, nie? Także sobie je tą pizzę. Jeśli się wam podobają takie odcinki, to klikajcie łapki w górę, subskrybujcie, napiszcie w komentarzu.
Justek przegrany, jak zawsze.
Nie, napiszcie w komentarzu po prostu, jaki mamy kolejny challenge robić i możecie też wpaść na nasze Instagramy, Justek Freestyle, Vektor, jakieś tam podłoga, X, nie wiem jakiego ma Instagrama, ale będziecie mieli link w opisie i w komentarzu, także wpadajcie i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Maska.